Dzień dobry, Elżbieta Wróblewska, witam w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Dziś przyjrzymy się zasadom i ograniczeniom nałożonym w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Zgodnie z wytycznymi resortu zdrowia, jeśli na danym terenie odnotowano między sześć a dwanaście nowych zachorowań na dziesięć tysięcy mieszkańców, zostaje on objęty strefą żółtą. Natomiast jeśli nowych zachorowań jest powyżej dwunastu na dziesięć tysięcy mieszkańców, wówczas objęty zostaje strefą czerwoną. Z uwagi na przyrost nowych zakażeń od soboty dwudziestego czwartego października cała Polska została objęta obostrzeniami czerwonej strefy. Dodatkowo wprowadzono nowe zasady bezpieczeństwa w zakresie edukacji, gospodarki oraz życia społecznego. Przyjrzyjmy się tym obostrzeniom. Na początek przypomnijmy, że zobowiązani jesteśmy do utrzymywania co najmniej półtorametrowej odległości między pieszymi w miejscach publicznych. Nie są zobowiązani do zachowania tej odległości rodzice z dziećmi, osoby wspólnie zamieszkujące oraz osoby niepełnosprawne, nie mogące się samodzielnie poruszać, a także osoby z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego i ich opiekunowie. Co ważne, w całym kraju obowiązkowe jest zasłanianie ust i nosa w miejscach publicznych. Usta i nos trzeba obowiązkowo zasłaniać między innymi na ulicach, w transporcie publicznym, w sklepach, kinach i teatrach, w placówkach medycznych, w kościele, w szkołach oraz urzędach. Natomiast nie musimy zasłaniać ust i nosa w lesie, parku, w zieleńcach, ogrodach botanicznych, ogrodach zabytkowych, w rodzinnych ogródkach działkowych i na plaży. Obowiązują nas także ograniczenia w transporcie publicznym. Środkami transportu zbiorowego może podróżować ograniczona liczba osób. W całym kraju środkami transportu publicznego można przewozić w tym samym czasie nie więcej osób niż wynosi pięćdziesiąt procent liczby miejsc siedzących albo trzydzieści procent liczby wszystkich miejsc siedzących i stojących, przy jednoczesnym pozostawieniu w pojeździe co najmniej pięćdziesiąt procent miejsc siedzących niezajętych. Limity te nie dotyczą środków transportu do przewozu osób niepełnosprawnych. Jeśli chodzi o młodzież i edukację, to w strefach czerwonych w klasach od czwartej do ósmej oraz w szkołach wyższych i ponadpodstawowych obowiązuje nauczanie zdalne. Ponadto od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej osoby do szesnastego roku życia mogą przemieszczać się tylko pod opieką dorosłego, chyba że przemieszczanie się ma na celu dotarcie do szkoły albo powrót z niej.
Pamiętajmy, że w dalszym ciągu obowiązują godziny dla seniorów. Od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta dwunasta w sklepie, drogerii, aptece oraz na poczcie mogą przebywać wyłącznie osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy wydanie produktu leczniczego, wyrobu medycznego albo środka spożywczego specjalnego przeznaczenia żywieniowego następuje w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia. Ponadto osoby, które ukończyły siedemdziesiąty rok życia, mogą się przemieszczać wyłącznie w celu wykonywania czynności zawodowych lub służbowych, zaspokajania niezbędnych potrzeb związanych z bieżącymi sprawami życia codziennego, sprawowania lub uczestniczenia w sprawowaniu kultu religijnego. Jeśli chodzi o gospodarkę, to podjęto decyzję o zawieszeniu działalności stacjonarnej lokali gastronomicznych i restauracji, które będą mogły prowadzić działalność tylko na wynos i w dostawie przez okres dwóch tygodni z możliwością przedłużenia. Wprowadzono także ograniczenia w handlu. W strefach czerwonych obowiązują bowiem limity dotyczące liczby osób, które znajdują się w obiektach handlowych, na targu lub poczcie. Ograniczenia w sklepach są uzależnione od jego wielkości. W sklepach o powierzchni do stu metrów kwadratowych może przebywać pięć osób na jedną kasę, a w sklepach powyżej stu metrów kwadratowych może przebywać jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. W obiektach handlowych jest obowiązek noszenia rękawiczek lub dezynfekcji rąk oraz zakrywania ust i nosa. Zawieszona została także działalność sanatoriów, będzie jednak możliwość dokończenia trwających turnusów. Wydarzenia kulturalne mogą odbywać się z udziałem dwudziestu pięciu procent publiczności przy udostępnieniu co czwartego miejsca na widowni w rzędach naprzemiennie. W przypadku braku wyznaczonych miejsc na widowni lub gdy działalność prowadzona jest na otwartym powietrzu, wydarzenia mogą się odbywać przy zachowaniu półtorej metra odległości oraz z obowiązkiem zasłaniania ust i nosa. Natomiast targi, wystawy, kongresy i konferencje mogą odbywać się wyłącznie online. Wydarzenia sportowe mogą odbywać się bez udziału publiczności. Jeśli chodzi o życie społeczne, to obecnie w zgromadzeniach publicznych może uczestniczyć maksymalnie pięć osób, a uczestnicy mają obowiązek zakrywania nosa i ust oraz zachowania półtorej metra odległości od innych osób.
W całej Polsce obowiązuje zakaz organizowania spotkań i imprez takich jak wesela, komunie czy konsolacje. Wyjątkiem są imprezy i spotkania organizowane w domu, w których bierze udział do dwudziestu osób. Ponadto zawieszona zostaje działalność siłowni, basenów i akwaparków. Zakazana jest także działalność klubów nocnych, dyskotek oraz innych miejsc udostępnionych do tańczenia, z wyjątkiem działalności sportowych klubów tanecznych. Wprowadzono także zmiany w sprawowaniu kultu. W uroczystościach religijnych obowiązuje limit osób, które mogą w nich uczestniczyć. W świątyniach i obiektach kultu może przebywać maksymalnie jedna osoba na siedem metrów kwadratowych przy zachowaniu odległości nie mniejszej niż półtorej metra. Obowiązkowe jest również zakrywanie nosa i ust przez uczestników z wyłączeniem osób sprawujących kult. Jeżeli wydarzenie odbywa się na zewnątrz, należy zachować dystans półtorej metra i zakryć usta i nos. Należy mieć na uwadze, że koronawirus w Polsce bardzo szybko się rozwija, stąd też w najbliższych dniach zasady i obostrzenia mogą ulec zmianie. To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę, życzymy zdrowia i zapraszamy na kolejne spotkania w ramach O S O S.